Hejka! Witajcie na moim kanale Maja i Toka. Dzisiaj sobie odbierzemy prezencik w Tokę. Tym razem jest już prezent, więc widzimy się na poczcie. Jestem już na poczcie. Ym, więc dzień dobry, dzień dobry. Już ósmy numerek. Mówię to w sumie codziennie w piątki. Dobra, dobra. Mm, dzisiaj tylko jeden prezent zwyczajny, a szkoda. Już się w sumie powoli jakby przygotowujemy do świąt. Więc już tak powoli będziemy w klimat świąteczny, więc widzimy się w domu. Hmm, ktoś dzwoni do drzwi. A, to pewnie ona. <gasps> Prezent, prezent, prezent. Już trzeba zdejmować te halloweenowe ozdo- ozdoby. Bo już taki już nie klimat do końca. Hej, cześć, mam prezent. A, to super. Mm. Już mm, powoli. Widzowie, piszcie mi w komentarzach, czy mam kontynuować tą historię, czy jednak już nie chcecie, bo będzie ostatni odcineczek, więc pamiętajcie o łapkach w górę. Więc dobra. Wracamy już do naszej naszego odcinka. No, mam ten prezent i ja go otwieram. Co to jest? Takie coś! Naprawdę? Myślałam, że coś fajnego, a nie. Powinna się cieszyć. Dobra, to ja to biorę. Nie, to moje. Chcesz komuś oddać? Eee, tak. Hani. Jej. No dobra, to czekajcie. Zrobimy taki trochę odcineczek, ale już dobra. Więc pozdejmujemy te halloweenowe ozdoby. Ja to muszę zabrać do siebie, bo no nie chcą tego rodzice w domu. Yy, więc... A, jeszcze od razu wiesz co weź? O, jeszcze to musimy zlikwidować. I oprócz tego. Yy, wiesz co jeszcze musisz wziąć? Co? Musisz jeszcze wziąć te jajka, ale nie do siebie, tylko do kuchni, bo one są tutaj, one potrzebują być do kuchni. Dobra, to widzimy... Jeju! To ja... To ja już jadę do góry. Okej, jestem już. Hmm. Dobra. Te jaja to położę tutaj. I wezmę tylko... Ojeju. I wezmę jeszcze to.
Okej. Jestem już. Co ty śpisz? Pobudka. Oj. Nie lubię tego stroju. A więc może ktoś z was, tak, z was taki chce, chociaż prawdopodobnie wszyscy mają tokę. Albo jej nie lubią. Hmm. I właśnie, piszcie dużo komentarzy w sumie, co mam nagrywać, jakie gry. No i nie wiem. No, jakie gry? Może kogoś mam pozdrowić czy coś, chociaż wątpię, że ktoś by chciał. Ale może. Oj. Moja postać się z tego cieszy. Z eliksiru. Nie wiem. Jakiego? O, ten duszek może zostać. Ja się przebiorę. Tylko w co? Jak zawsze mam z tym problem. Ale póki co nigdzie, nigdzie nie będę wychodzić, więc ubiorę takie coś. Jeszcze z tą opaseczką i będzie git. Hmm. Może trochę pogram w coś. No w to. Dobra. A może dzisiaj sobie coś odwiedzimy? W sumie nie chce mi się. Jest piątek. Piąteczek. <gasps> Mój zeszyt! O nie, dzisiaj mam na późniejszą godzinę. A nie, chyba nie. Jednak nie. To chyba za tydzień. <gasps> Maja! Co chcesz, mamo? Oj. <laughs> Bo słuchaj, bo... Co ty się, kocie, tak patrzysz? Uspokój się. Em, bo ty dzisiaj masz jednak na późniejszą, nie, nie, nie za tydzień. Ubieraj się i leć. Tylko nie w tym. Więc szybko, szybko. A ja pójdę do kuchni. Dobra, dobra. To dzisiaj nie jest jednak wolne. Myślałam, że jest dzisiaj wolne, ale nie ma. Mm. Czego? Muszę iść do szkoły.
No trudno. Bierajmy się. Dobra. Okej, okej, dobra. Nic nie pasuje do siebie, ale muszę jeszcze zeszyt mój wziąć. I okej, chyba będę gotowa. Może coś innego jednak ubiorę. Ojej, może to nie, do szkoły to nie będzie pasować. <laughs> Co ja mam takiego fajnego, ładnego? Nic nie mam? Naprawdę? Nie, to nie będzie do szkoły pasować. Help me. Dobra. Nie, dobra, to ubiorę. Nie, no czemu nie mam zwykłego plecaka? Okej, dobra, dobra. Mama, ja już idę, pa, pa. Okej, jestem już w tej szkole. Prawie się spóźniłam. Która była tu moja szafka? To nie tu, to nie tu. Chyba to tu, chociaż nie wiem. <laughs> Nie tu. Nie tu, nie tu. A, to chyba tu. E, więc odwieszę swoją czapkę i pójdę na lekcję. Ja, ja tu nie mogę swojej czapki położyć? Co tu chodzi? Ja już idę do szkoły, okej. Do szkoły, do sali. Dzień dobry. Dzień dobry. Yy, ostatnio zostawiłam to? Nie, nie, to ktoś siedział i nie zabrał. A bardzo prosiłam, bardzo przepraszam. Więc okej, więc... Mm, no dobrze. Oj. Nie to. Yy, a, ja muszę... Ej, no, poczekajcie na mnie, na mnie też. Hola, hola. A, ja to ostatnio zostawiłam. Mhm. No, no, nieźle. Dobra. Chodźmy. Dobra. Mm. Więc dzisiaj tak. Dzisiaj mamy oceny ze sprawdzianu. Tu jest twoje, Maja. Co to jest? Co ja dostałam? Co ja dostałam? Proszę pana, bo ja tu nic nie widzę. Co ja dostałam? E, dostałaś... Yy, dostałaś trój, czwórkę.
Nie, nie czwórkę. Co ty dostałaś? Już nie pamiętam, ja nie pisałem tutaj nic. Tylko, już, tylko jakąś gwiazdkę postawiłem, ale nie pamiętam, co ta gwiazdka oznacza. Serio? No serio, proszę się nie dziwić nauczycielowi. E, więc... A, ty dostałaś... Co? A, ty dostałaś dwójkę. Nie, czwórkę. Czwórkę, czwórkę. Czwórkę. A, to super. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, piszcie w komentarzach. Na razie. Pamiętajcie o subskrypcji.